Elo, witam. O, a co my tu mamy w prawym górnym? Ja Piccole Mastera dobiłem i co, wszystko solo, wszystko solo, nie? Teraz tylko do G M K. No to jest, to jest kwestia jednego winstreaka, nie? dziesięciu gierek i już jest Grandmaster wbity. Oho, kartusik w lesie. Eko support. Kurwa, Eko support. Ja bym nie chciał być na miejscu tego A D carry, by mi wszystkie kille podpierdalał. No chyba, że to będzie Lucian, to wtedy będzie równy pojedynek. Jaki kolor majtów dziś? Szare, szare gacie. Ej, bez kitu, tak sobie teraz uświadomiłem, że ja robię pranie. Ja robię pranie wtedy, jak mi się gacie skończą, nie? Wtedy robię pranie. Właśnie mam trochę deficyt, bo giną mi gacie. Nie wiem gdzie, ale giną. Mi się wydaje, że pralka potrzebuje się pożywić, nie? I pierdala skarpety, gacie i tak dalej. Dobra, wiecie na co to jest pora? Na popis umiejętności na Ireli. Okej, pograli. No kurwa, zrozumcie, że nie tylko Vysotzky na tym świecie gra Irelią nam idzie. Ja już prędzej nie Wysockim się inspirowałem, tylko taką Sigmą, jaką jest Irel King. To jest kurwa ziomuś dobry. To jest prawdziwy Sigmuś. Patrzcie jak Honora, zobaczmy jakąś akcję przykładową.
Ale pamiętaj.
Kurwa! Dlaczego jest reklama? O, patrzcie, przykładowa akcja. No w sumie nic tu nie zrobił, okej. Może jakaś lepsza? Może tu?
Drogi robi.
자, 반갑습니다. 일단 어제 이...
Co on gada? No ale dobry jest, serio dobry jest ten ziomek. Top jeden Irelia na świecie.
빡세 빡세. 나 근데 여기 포션 모션이
Dobrze, że są napisy, bo bym nie zrozumiał, co gada, nie?
안 보이지?
Oho, ktoś zostawił mi komentarz? Dobra, czekajcie, się muszę skupić. No to chuj, niezła skupka. No to chuj, niezła skupka za... A jungler, że ona tak podchodzi? Nie, dobra, ona jest jakimś koksem. Ja p***. Czemu byłem k***a, w range'u towera? Ja p***ole. No kurwa, czemu nie trafiłem tego E? Ja pierdolę z tym gównem, no. No dlaczego tu jeszcze junglera nie ma, no? A, no tak, zapomniałem, że jest jungler, tylko nie mój. Tylko kurwa nie mój, no!
No oczywiście, że nie mój! Ech. Zabij. Dobra, może być. Udawane? Udawane? Dobra, masz mana. Zajebisty range. Jak ona już sto golda na... Ej, jak ona nafarmiła... Już nafarmiła sto golda z tego First Strike'a. Chyba jest jakiś broken. No nie, no wiedziałem, że coś jest nie tak, no. No ja nawet nic nie używam, bo jestem dead. No kurwa mać. Ja pierdolę. Jak ja kurwa kocham grać mida, nie? Uwielbiam, uwielbiam mida grać. Moja ulubiona linia. A, dobra, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Spokojnie, spokojnie. Boże kurwa, jaki gap w lesie, nie? Jaki kurwa gap, ty? Jaki kurwa gap? Chuj mi ten kilof, żeby czaszkę rozjebać, kurwa, tej Lux. O, zajebiście. Dobra, na macheaty. Jak ona to kurwa trafiła? No, jeszcze kurwa kolega Blitzcrank. Ja pierdolę, no to jest jakiś kurwa żart przecież jebany. Jak to, jak to w ogóle nie trafiło, ty? Ale się gra fajnie. Sup, jungle, gap, G G. Tak ona pisze, żeby wiedzieli, że są gorsi. X D. X D. Nie wiem, że ona trafia. Kurwa, takie erki losowe, no! Ja pierdolę! No przyjdź, tu ktoś kurwa cały czas stoi w farmie. Oni na tym bocie grają Lucianami. Grają Lucianami dwa na dwa i dostają w pizdę od Jhina z Blitzcrankiem, no. Jaki to ma sens? Dobra, spoko, ja zrobię zero dziesięć, nie ma sprawy. Zrobię zero dziesięć. Spoko, nie ma sprawy. Przytankuję wszystkie grzechy, kurwa, jak Jezus Chrystus. Ale wygrajmy chociaż, tak? Jak ona to trafia, kurwa? No nie wiem. Pierwszy, ej, pierwszy raz w życiu widzę taką Luxę, takie erki trafia. Pierwszy raz w życiu to widzę. Pierwszy raz w życiu to widzę, przysięgam. No i już Blitzcrank przy midzie, kurwa, no zajebiście się gra w chuj. Nikt tu nie przyjdzie. Przykro to jest chuj. Nie wiem, ja się czuję, ja się czuję gnębiony w tej grze. Naprawdę, czuję się gnębiony. Okej, nie trafiła. No zajebiście. No <laughs> nie, no kurwa, proszę was. Fajnie się gra mida, co? Polecam każdemu. Hmm. Oj. O, okej. A więc, a więc, a więc moje E nie trafia, ale jej Q trafia nawet jak w to nie wchodzę, więc spoko. Spoko, spoko. No to i tak nie ma sensu już ta gra.
Mm, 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 mm. No niestety. Dobra, wujek Szczeczeni, za takie obrazy zaraz polecisz. To jest za, mo- za mocny punch. Nie wiem, ja ją, ja ją olinuję, wiecie? Po prostu ją solinuję. No, no tak też można. No nic, prawie, prawie, nie? Tak, proszę, dajcie tak, dajcie tak. O, łatwo poszło. G G, jungle, sub, cap. Dobra, jeszcze zrobię Olina. Jeszcze zrobię Olina jednego w Lux. Oj, nie trafiłem. Ona też nie trafiła. Aj, mają mnie. Ale tak szczerze, nieważne, nieważne co bym piknął w tej grze i tak by ta gra wyglądała tak samo. Czyli miałbym Viego na midzie cały czas i Blitzcranka, więc jakie ma znaczenie co piknę? Sylas siedzi? No właśnie wydaje mi się, że Sylas, nie? Że Sylas siedzi tutaj. Tylko kurwa już trochę A P. A zresztą. Od Ignite'a jak Sigma. Ja pierdolę, Oner! Oner w lesie! Prawdziwy? I Jacob na topie F N M I, ten z Fortnite'a. Ja pierdolę, ty. No kurwa, co to jest? Co to kurwa jest? Jacob, wypierdalaj na Fortnite'a, no, a nie mi Garenem tutaj na midzie siedzisz. Jaka kurwa, ty. Nie no. Weź, Jacob, wypierdalaj. Ja pierdolę, no. No ja pikole, nie trafiłem i on teraz mnie dojeżdża. Albo nie? Dobra, może to jest Lamus? Zobaczymy. No w sumie się słapnął, to już wiadomo, że jest Lamusem. Ten Eko na pewno. O kurwa, jakby to trafiło w tylnego miniona. Oj, to ja nie miałbym kolorowo. Ale coś czuję, że z- zaraz tej Elise przyjdzie i tyle będzie mojej rozgrywki. Nie, nic, nie warto tutaj cokolwiek robić. Nie warto, nie warto, ale jest First Blood. Ohoho. Dwa na jeden, czy on to zrobi? No jebać go. Ej, myślicie, że Xayoo zrobi cover na Kicku tej piosenki? Oby, oby, nie? Proście go o to. O kurwa, kabomba! Co jest? Ty, on trochę też. Witam. O kurwa.
Nie. Kurwa! Dawaj, dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie. O kurwa, dawaj. Nie, nie da rady. I przyjęlibyście Juta do mordy? Tak o, dla jaj? Nic no homo oczywiście, nie? Tak o, dla jaj. <laughs> No pewnie, że tak. No i git. To się szanuje, nie? No, wcale nie widać, że bejtujesz, panie kolego. Czekaj, W R i ucieczka, taki jest plan. No kurwo jebana. Dobra, w chuju to mam, Worf. Ty, trzy zero Gina? No bo, okej, dobra. <laughs> Czy wziąłbym chuja do dupy dla beki? Nie. Mnie to nie śmieszy. No nie wiem, ja się boję wejść, bo ta Elise tutaj zaraz kurwa przyjdzie. Przecież ona se namiot rozstawiła przy tym midzie, dziwka jebana. Jak co grę zresztą. One-shotuje go czy nie? Oj, nie one-shotuję go. No Jezu, no wypierdalaj! Ja pierdolę. Ech. No wiem, że Worf, no ale kurwa, czemu ja muszę być Jezusem Chrystusem tej gry, kurwa, dlaczego? Dobra, ja nie żyję. Ja pierdolę. Ja nie mogę tak grać. No kurwa, mi się era zaraz kończy. Co? Nie wiem, już klikałem R-kę. Ty, nie spodziewałem się takiej bomby w sumie. No nie powiem, że nie. Ale chuj. Boże, kurwa, jestem się taki jakiś roztrzepany, że to chuj. No kurwa, ja mam takiego pecha dzisiaj, no kurwa. Widzieliście to? No kurwa, to jest niemożliwe. No to jest kurwa niemożliwe, no. Chłop się losowo cofnął. Tak o. Ale gry są nudne już. No. Ja najchętniej teraz obejrzałbym dziesięć godzin TikToka, później jeszcze trochę frania, żeby podboostować dopaminę i na koniec bym się najebał i naćpał do zgona. To jest rozrywka dwudziestego pierwszego wieku. Kurwa, boję się iść tędy. Ale idę. O kurwa.
O! A! Widzicie? Warto było Seekera dofarmić. Warto było. Warto było. Kurwo jebana. Dobra, łatwa gra. Camp, Camp Meet More. W P. X dziewięć Elise. Rel.
Every morning when I wake up, I queue into a game of League of Legends because that is the last thing I want to do. So now I have to do it. You got to be disciplined, man. Stay hard. And yes, this is real chat.
Możesz mi wsadzić palce w dupę, pogrzebać i narysować ci okulary. Nie, nie możesz. Kiedy I R L z meduską albo gotowanie? No nie wiem, jak się zgodzi w końcu. W skali od jednego, od zera do dziesięciu jak od bagiety jebie. Zero. Powiedz rekin od tyłu. Rekin od tyłu. Nie, nie wkładałem nigdy chuja do odpływu w prysznicu. Pa, pa. Pa.